I na tym odcinku będziemy wykonywać hamowanie do zatrzymania we wskazanym miejscu. Polecenie będzie dotyczyło zatrzymania na wysokości znaku ostrzegawczego. Przypominam, że jeżeli zatrzymanie następuje na tym samym pasie ruchu, nie włączamy kierunkowskazu, ale bezwzględnie obserwujemy to, co za nami się dzieje we wstecznym i bocznych lustereczkach. I popatrzmy, zatrzymanie na wysokości znaku ostrzegawczego. Jak najbliżej prawej krawędzi bez utrudnienia. I teraz następuje włączanie się do ruchu. Jeżeli nie zmieniamy pasa ruchu, również bez kierunkowskazu, ale bezwzględnie upewniamy się, czy nie utrudnimy komuś ruchu.